Ostatni raz u spowiedzi byłem 30 lat temu.
I jakie grzechy chciałbyś dziś wyznać, synu?
Będziecie szczęśliwi z Tomkiem. Założycie rodzinę. Prawdziwa miłość nigdy się nie kończy.
To zawsze tyle trwa?
Nigdy.
Jeżeli wiesz coś, o czym nie wiem ja, to lepiej mi to powiedz.
Ja chciałem ci powiedzieć tylko w jakimś lepszym momencie po prostu. Od kiedy przyjechałem, traktujesz mnie jak śmiecia jakiegoś. Co ja ci zrobiłem w ogóle?
Wyjechałeś!
Ada, Bóg.
A jego ojciec będzie na ślubie?
Pewnie o nim nawet nie wie. Ale w której rodzinie nie ma problemu?
Wiesz co, wydaje mi się, że ojciec chyba nie żyje.
Dne BK.
Jak go znalazłaś?
To on mnie znalazł.
Nagle pojawiasz się tutaj i co?
Chciałeś spędzać razem czas. To chodź.
Coś ty narobił.
Wszędzie krew!
Jak mogłaś mi nie powiedzieć?
Bohos Ada.
Teraz musisz być silny.
Uciekniemy stąd razem?